Eucharystia. Najświętsza Eucharystia wielką jest pomocą w dążeniu do świętej doskonałości, ale przyjmować ją trzeba z pragnieniem i zobowiązaniem usunięcia z serca wszystkiego, co nie podoba się temu, którego przyjąć chcemy. Zbliżajmy się z wielką wiarą i płomienną miłością, by otrzymać chleb aniołów. Oczekujmy także od najsłodszego miłośnika dusz naszych, że będziemy pocieszeni już w tym życiu pocałunkiem Jego ust. Szczęśliwi będziemy, otrzymując od tego, który jest Panem naszego życia, pocieszenie płynące z takiego pocałunku. Poczujemy wówczas, że nasza wola jest nierozerwalnie związana z wolą Jezusa i że żadna rzecz na świecie nie może nam przeszkodzić w tym, byśmy mieli wolę taką, jak nasz boski mistrz. Świętość. Świętość polega na miłowaniu bliźniego jak siebie samego, ze względu na to, że miłujemy Boga. Świętość tego rodzaju oznacza kochanie nawet tych, którzy nam złorzeczą, nienawidzą nas i prześladują. Więcej, oznacza czynienie im dobra. Świętość to życie pokorne, bezinteresowne, roztropne, sprawiedliwe, cierpliwe, miłosierne, czyste, ciche, pracowite, wypełniające swoje obowiązki nie w innym celu, jak tylko w tym, żeby podobać się Bogu i otrzymać jedynie od Niego należną nagrodę. Świętość to przekraczanie siebie samego. To doskonałe zwycięstwo nad wszystkimi naszymi namiętnościami. To prawdziwe i stałe wzgardzenie sobą i sprawami świata, aż do wyboru ubóstwa zamiast bogactwa, upokorzenia zamiast chwały i cierpienia zamiast przyjemności.
Ćwiczenia dla ducha. Twoje posłuszeństwo pozwoli mi przedstawić pokrótce ćwiczenia, które radzę ci odprawiać. Rankiem uczynisz przygotowanie do całego dnia, kierując ku Bogu wszystko to, czym będziesz się w ciągu tego dnia zajmował. Modlitwę myślną, trwającą około godziny, zazwyczaj odprawia się przed mszą świętą. Wybór miejsca zostawiam Tobie. Wieczorem, przed snem, zbadaj swoje sumienie i oddaj się Bogu, ofiarując Mu spoczynek nocny. Po obiedzie wyznacz sobie czas, w którym staniesz w obecności Boga i podejmiesz godzinną medytację. W dogodnym dla ciebie czasie oddaj się lekturze duchownej, nie krócej niż pół godziny. Przystępuj do Komunii Świętej codziennie, a jeśli możesz, wysłuchaj też mszy świętej. Spowiadaj się nie rzadziej niż co 8 dni, żeby uzyskać wszystkie udzielone odpusty. W ciągu dnia, pośród różnych spraw, najczęściej jak możesz badaj, czy zbyt cię nie krępowała twoja miłość własna. Czy nie miałeś chwil nieuporządkowania i czy zawsze trzymałeś się ręki naszego Pana. Jeśli stwierdzisz, że jesteś zbyt rozproszony, ucisz twą duszę i przywróć jej pokój. W czasie uspokojenia i wyciszenia mnóż akty uległości, bo wykonując takie święte ćwiczenia, usposabiać będziesz do łagodności twoje serce. Małych pokus nie zwalczaj, dyskutując z nimi i odpierając je, tylko po prostu zwróć swoje serce do Jezusa ukrzyżowanego, jakbyś z miłością chciał ucałować Jego bok i stopy. Nie troszcz się o wiele modlitw ustnych, a gdy się modlisz i czujesz, że twoje serce niesione jest ku modlitwie myślnej, pozwól, by jej się śmiało poddało.
Pogoda ducha. Ręka Ojca nigdy nie odpycha, ale przyzywa, obejmuje, pieści. A jeśli czasami uderza, to zawsze pozostaje ręką Ojca. W godzinie ciemności i oschłości bądź jednak pewien, że choć niebo wydaje ci się ołowiane, to przecież nad twym duchem jest ono pogodne. I choć w twym stanie nie dostrzegasz owej jasności, nie możesz, a nawet nie powinieneś jej widzieć, ponieważ tak chce Bóg. To jednak uwierz, ona rozbłyska nad tobą. Kalwaria. Nie cofaj się ani się nie zatrzymuj w drodze na kalwarię twego życia. Jezus niezawodnie wyciągnie ku tobie rękę, żebyś się nie potknął. Słodkim oparciem niech będzie dla ciebie myśl o tym, że podtrzymuje cię Boża łaska, a także myśl o nagrodzie przygotowanej ci przez Jezusa. Ufność. Pan, doświadczając nas krzyżami i cierpieniami, zawsze zostawia w naszym sercu promyk światła, dzięki któremu zachowujemy zawsze ku Niemu ufność i widzimy Jego niezmierzoną dobroć. Życie duchowe. W życiu duchowym należy postępować z ufnością, bez niepokoju, przygnębienia i goryczy. Jeśli czynisz dobro, chwal za to Boga i dziękuj Mu za to. Jeśli zdarzyło ci się zrobić coś złego, upokórz się, przedstaw to Bogu, proś Go o pomoc i idź dalej dobrą drogą. Sługa. Być dobrym sługą Boga nie oznacza bynajmniej tego, że zawsze doznawać się będzie pociechy, słodyczy, bez jakiejkolwiek odrazy czy niechęci wobec dobra. Być dobrym sługą Boga znaczy natomiast okazywać miłosierdzie wobec bliźniego. Mieć w wyższej sferze ducha nienaruszalne postanowienie pełnienia woli Bożej. Mieć głęboką pokorę i prostotę, by zawierzyć Bogu i podnosić się tyle razy, ile razy zdarzył się upadek. I by znosić siebie w poniżeniach i upadkach oraz znosić spokojnie bliźnich mimo ich niedoskonałości.
Zwycięstwo. Jakże się nie radować, widząc się żołnierzem tylu walk i wiedząc, że każdemu odniesionemu zwycięstwu odpowiada stopień chwały.